Siemano, z tej strony Diament.pl i w dzisiejszym odcinku możemy tylko używać tych szpar. Tej skrzynki tylko z tych szpar. To jest trochę hardkorowy odcinek, ale wy zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a my lecimy z tym koksem. Ja sobie tutaj pozmieniam, żeby było losowo. Mój cały ekwipunek wygląda trochę nawet słabo. I mnie już czytuje i widzimy się w grze. 3, 2, 1, go! No, ja pozdrawiam też nowych subskrybentów z grupy. <laughs> Niektórzy wiedzą, o co chodzi, a niektórzy też nie. Dobra, ale nie ci, co są z grupy, niech nie piszą nic. Żeby się nie okazało, że mnie znacie. A jak chcecie więcej odcinków z Fortnite, a innych gier, to trzeba chcę dla was nagrać Mystery Boxa. Alanik takie coś nagrał i u niego to się dobrze sprawdziło. Dużo subskrypcji na tym zdobył, a ja was też zapraszam do Alanik 110, a on was do mnie zaprasza. Właściwie ja z nim ostatnio nagrywałem, a my lecimy z tym koksem. Więc my możemy tylko te szpar używać. Tylko pytanie, gdzie są te szpary? Szpary są... Szpara pierwsza jest tutaj może. O, czyli możemy już wysiadać. Właśnie z Fortnite to co jest najdziwniejsze, usunęli katany. Nie ma katan właśnie, może to było za dużo. Sprzęt do MP, katana i mityczne Spidermanki. Jakby co, to mogę używać mitycznych Spidermanek. Nie gadaj, że typu będzie za mną leciał. A jak tu nie będzie broni, mogę stąd, bo chodzi o to w tym challenge'u, że mogę tylko skrzynki stąd otwierać. I jakie tam na przykład będę miał piąte miejsce, to muszę wrzucać przez 5 dni ciągle odcinki, a tak to będą co 2 dni odcinki. Właśnie taką ciekawostkę chcę wam powiedzieć. Będzie błoto w następnym sezonie, a tutaj jest błoto, które będzie spowalniać to, co zrobiłem z przecieku. Matsy mogę brać z byle jakie. Pompę mamy już. Z byle kot mogę brać matsy. O, tak by powiedzieć. Proszę, jest tu coś lepszego, czegoś rzadkiego. Tutaj jest szpara w drodze. Sobie biorę autko i jedziemy. Jest szpara. Ostatnio trafiłem na same boty w grze. Nie wiem, czy wy też tak macie, że trafiacie na same boty w grze. Zwłaszcza ja. Kiedy ostatnio miałem jakiegoś pro playera, co wjeżdża i rozjeżdża, tak jak na odcinkach. Niektórzy, co śledzą mój kanał, to nigdy nie miałem pierwszego miejsca.
<laughs> Tylko miałam tylko nowy perk i tam było najwięcej widzów obejrzało. I takie tam, a jak chcecie jeszcze, że mam nagrywać z takim mikrofonem, no to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a my lecimy po milion. W sumie po co ja krzyczę, jak ja mam mikrofon. I sorry, że tak szybko gadam. Mamy dewastatorską pompę. Sobie tu musimy tak o podmienić. Granaty nie potrzebuję. Sobie bierzemy jeszcze socek. Jesteśmy ustawieni do końca gry. Mam 168. Ulepszona skrzynka. Wtedy co nie potrzebuję. Dobra, sprawdzamy, co by było. W sumie DMR Cobra. Nie jest najlepiej. No, jest dobrze, bo DMR jest nawet fajny. Spidermanki wjeżdżają do gry. Ja też nie chcę tak ryzykować. Więc lecimy. Ostatnio się nauczyłem korzystać z Spidermanek, bo trochę się mi zapomniało. Tu się tak inaczej lata niż z sprzętem P. Mój kolega twierdzi, że można bić z tymi Spidermankami. Mylisz się. Może by mogłem to sprawdzić na tym kiosku. I tam nadal leży ten. Dobra, nie, muszę się leczyć. Więc lecimy. To się trochę zapomina i tutaj kolejny bambik. To co ty tak długo budujesz, chłopie? Dobra, lecimy do ciebie, bambiku. Ała, perki wziąłem. Ała. Siema. Leży, kolejny typ leży. Nie, na razie jest prosto. Zobaczycie, zaraz zginę. Zobaczycie, dostanę AWP w głowę lub inne rzeczy. Sobie te rozszerzenia też są fajne. Ja na początku myślałam, że Spider-Manki będziemy dostawać rozszerzeń, a ja teraz robię shorta po tym odcinku. Piszcie jakiś, no, do Q&A, a ja będę sobie grał w Fortnite i odpowiadał na wasze pytania. Właśnie to jest najlepsza rzecz, że Q&A właśnie chciałam już zrobić, ale teraz wbijamy dwa koła prawie mamy. Ja tak trochę nie zadbałem ten kanał. I to jest kłopot. Ja mogę zbierać wszystkiego ammo, trzeba znaleźć też szpary, żeby też mieć OP ity. No to jest trochę bez sensu, bo będę musiał grać rzadkimi itami, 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 itami.
Leżysz. Kolejny jakiś bambik w grze. Ty no, kiedy ja tak się albo ja tak się popociłem ostatnio. Bo w sumie ostatnio mam ciągle prawie same miejsca. Prawie ciągle. Może sobie tak polatamy? Ja się przebiegnę do sejfu może. O, żeby zabić bossa i nikt nie miał mitycznej pompy. Oglądajcie do końca, żeby... Znaczy ja znam taki, o, później pisał mi w komentarzach: Diament.pl oszukuje, Diament.pl oszukuje. Powiedziałam, że idę otworzyć safe, a miałam tylko mityczny, chyba tę mityczną zbroję, nie? To powiedziałam, idę otworzyć safe, to już pisali mi: Diament.pl oszukuje, Diament.pl oszukuje. Niektórzy pisali moje imię, że oszukuje. Ej, dobra, ja ich nie zabijam, żeby nie było. Wiedziałem, że trzeba iść tu. Siema. Leży. Leżysz! Leżysz! Tutaj boss, którego nie zabijam. Niestety, zawsze wygrywam. Wow. Wow. Bardziej pros, już. Bardziej, bardziej, bardziej. Bardziej. On jest na HG. Czekaj, nie mogę. Dobra. Czekaj, ja mu trochę chcę podmienić. Ja już ginę, ja już ginę, ja już ginę. Dobra, ja tutaj się taką zabuduję. Aha, chciałam sedytować. Dobra, źle użyłam tych Spidermanek w ogóle. Źle. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. Ostatnio, jak niektórzy śledzą mój kanał, trafiłem snajpę w powietrzu. Nie chcę się tak chwalić, ale to była moja chyba druga snajpa w powietrzu. No, jak niektórzy wiedzą, jestem słaby w Fortnite. Tam kilka pierwszych miejsc, pewnie moi widzowie są lepsi. Ja mam takiego kolegę Bambika, który jest lepszy ode mnie. No co ja robię? Źle przyciski klikam. Ja muszę poszukać szpar. Nie chcę zatrzymać, żeby nie było, że oszukuję. Szpary też są tu. A ja tam byłem. Więc szpary też, z czego co pamiętam, mam tutaj ściągę. A w górze jest.
Skrytka legendarna koło... Ostatnio dwie legendarne skrytki się koło mnie zrespiły. Tutaj mamy skrzynkę moją. I co dropam? Klucz. Jak dropam klucz, czyli... No dobra. Dropam klucz, mogę otworzyć klucz. Więc to właśnie chciałam chyba... Widzowie, klucznik. Jak ja nawet nie mogę kupować nic za klucze. Spidermanki. Aha. Aha, umie budować trochę. No to jest ten typ, co był na Mega City. On pewnie jest słaby. Się chowa. Naprawdę? Dobra. Oho. Mogę sobie coś kupić za klucze, więc ja kupię epicką pompę. I to jedyne co z tym, w sumie nie lubię tej pompy, ale w sumie prawie nikt teraz nie używa tej pompy. Chyba że egzotycznej. No to ja z tej pompy jestem OP i miałam pierwsze miejsce, więc może wleci odcinek tylko egzotyki. Nie wiem. I też, że nie było za prosto. Też nagram tylko zwykłe i ty i inne tam. <gasps> Ła. Ma pompę. A ja mam HG chyba. Nie wiem. Patomidas. No nie! Wam się podobały takie krótkie filmiki, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a my się widzimy w innym odcinku, więc pa pa! A jak wy będziecie coś chcieli wygrać ze sklepu za 300, czy tam 200, czy tam 500 fałdolców, no to napiszcie swój nick w komentarzu, a ja was za miesiąc może lub tam kilka dni wylosuję. Więc my się widzimy w następnym odcinku, więc nara. <laughs> Ścisz to!